Come on! Come on, motherfucker! Come on, motherfuckers, come on!
Oliwka, patrz, co ci kupiłem. Nie chcesz wasabi? Co? Nie. <laughs> Dobra, jedziemy zobaczyć tego Jaguara od Bolka, od mojego znajomego. To jest XF. Kuźwa, jeszcze nam teraz zaczęło padać, czyli pogoda fajna do... Fajna, nie fajna, no bo mamy tył napęd bardzo mocny, bo tam chyba okolice 500 koni są. Tylnonapędowy Jaguar XF, doładowany kompresorem. No ale co to za umiejętności, żeby na mokrym robić bączki tył napędem. Niby frajda mniejsza, no bo o wiele łatwiej wprowadzić w poślizg, no ale przy takiej mocy to nie trzeba deszczu, żeby fajnie się poślizgać. Chociaż nie wiem, czy w ogóle się Bolek zgodzi, żeby się nim poślizgać troszeczkę. Lancią na przykład w taką pogodę to wjeżdżam na Kaufland, na parking. <laughs> Czy z Oliwką i sobie kręcimy bączki, to jej się to strasznie podoba. No ale tutaj też moment obrotowy pozwala na to, żeby dosyć bezpiecznie kręcić te bączki, bo nie trzeba tego mega wysoko kręcić. Więc może zrobimy tylko taki odcinek omówieniowy. No chyba że zdecyduje się, żebyśmy troszeczkę go pokręcili. Na mokrym się podobno mniej ścierają opony. Na pewno opowie... Dobra, cicho, reklama później. Na pewno opowie o bolączkach tego modelu, jakby ktoś się kiedyś zastanawiał nad takim. Czy brakuje mocy, nie brakuje, jakie tam ma spalanie. Wiem, że miał dużo problemów z instalacją gazową. Co słyszę o Jaguarach, to właśnie, że mają problemy z instalacją gazową, tak samo jak taki mój X-Type. Mało kiedy ma zakładaną, da się oczywiście założyć, ale one miały problemy z powrotem paliwa przy instalacji gazowej. Ludzie tego nie robili i te samochody na potęgę silniki padały właśnie przez instalację gazową. Bardzo często cewki zapłonowe padały, bardzo często przepustnice się syfiły. Ogólnie, jeszcze coś tam nam na sygnale jedzie. Ogólnie Jaguary chyba nie lubią gazu, albo trzeba zainwestować w dobrą instalację gazową i dać osobie, która się na tym zna, a nie jakiemuś Mirkowi, który zrobi instalację za 3000, a potem nie będzie tego powrotu paliwa i będzie nam wszystko padało. Dobra, umówiliśmy się o 17 na warsztacie u mnie, więc tam myślę zrobimy sobie oględziny samochodu. Nie wiem, czy mi się będzie chciało kanał rozbierać, żeby wejść pod samochód. Zobaczymy. Mamy Jaga.
Ślizgamy się? Ślizgamy się? <laughs> Lancią się fajnie ślizga. No Jagiem mu to nie wyszło kapkę. Ciekawe, czy jakieś opory ma chyba, albo się boi. Jeb nielegalnie na podwójnej. Jak on to zrobił? Co za... W ogóle pójdę siedzieć. SV8. Seria, seria. Czekaj, Bolo, może tu se stań, żebyśmy otworzyli warsztat, żeby wjechać. Dobrze idzie, dobrze idzie. Dobra, powiedz coś o nim. Rocznik to jest który?
Znaczy to jest Jaguar XF, wersja SV8 z silnikiem 4.2 doładowanym kompresorem. Rocznik to jest 2009. W sumie ostatni rocznik, w którym była wersja 4.2 produkowana, potem już były wersje 5.0.
To jest ten sam 4.2, który był w poprzednich Jagach, w na przykład tym S-Type R?
Tak, to jest ten sam dokładnie silnik, który był w S-Type R-ze z drobnymi...
I w Range Roverach chyba, nie?
I w Range Roverach on różnił się głowicą, ale generalnie w S-Type R-ze różnił się dolotem na przykład.
Mhm.
Tam są drobne zmiany. Na przestrzeni czasu no ten silnik tam był, wiadomo, modyfikowany. Różni się trochę w XJR-ze, różni się w S-Type R-ze i różni się w XF.
Ale blok ten sam.
Blok jest ten sam, tak.
Ten sam.
Blok jest ten sam, wał ten sam, no panewy wiadomo te same, tłoki kute z dotryskiem.
Panewy te same do czasu zmiany.
No. Tłoki kute z dotryskiem oleju na denko tłoka.
A co to mruga?
A to mruga Bluetooth od gaziutka.
Bo ty tutaj masz z tym gazem przeboje.
Mam, jest, znaczy przeboje już nie mam, przeboje były, bo to auto ma taką bardzo ciekawie skonstruowaną pompę paliwa. Problem z gazem i z Jaguarami jest taki pod nazwą adaptacja pompy paliwa. Trzeba odpowiedni emulator i odpowiednio to wszystko dobrać tak, żeby pompa nie łapała jakichś dziwnych adaptacji, bo potem albo będzie nie dolewała, albo będzie przelewała, będą problemy z jakimiś błędami od ciśnienia paliwa. Na tą chwilę na rynku są dwa takie emulatory, które się nadają. Jeden to jest Alex Torpedo, drugi to jest z LPGTH Emulator Emutech. Ja mam założonego LPGTH. Generalnie emulator ten stroimy podobnie tak jak powiedzmy instalację gazową.
Tu masz staga normalnie.
Tu mam Staga Q-Maxa w wersji wiadomo 8-cylindrowej.
Tobie nikt, z tego co pamiętam, nie umiał tego ogarnąć, w końcu się wkurwiłeś i sam sobie to zrobiłeś. <laughs>
Tak. Problem, nie dość, że problemem był emulator, który gdzieś tam w końcu udało się dojść. Dwa, korekty po temperaturze. Ta instalacja tutaj ma 3 reduktory, no bo silnik ma dość duży przepływ powietrza, no i wiadomo, że adekwatnie do tego paliwa, tak? No żeby to sensownie wystroić, no musi być bardzo dokładnie dopasowana, nie może być dużych różnic między dawką, która występuje na gazie, a dawką na benzynie. No a wiadomo, parametry instalacji gazowej zmieniają się w trakcie, jak rośnie, maleje temperatura gazu, tak?
No.
No i tutaj korekty po temperaturze, no, szkoliły temat przez długi okres czasu, no.
Czyli szkoliły większość fachowców i lepiej było ogarnąć samemu.
Szkoliły większość fachowców, lepiej było ogarnąć samemu, przy okazji pozyskać wiedzę z zakresu strojenia Staga, tak?
A potem stroić mi fury.
A potem Grzesiowi właśnie stroić samochodziki, tak?
<laughs> Dobra, a powiedz mi jeszcze, tu jest moc jaka obecnie?
416 koni.
416. Planujesz coś z kółkiem kombinować?
Co, kiedyś był plan, żeby zmienić kółko kompresora i zrobić dekat, bo wbrew pozorom przejście na Euro 3 w tych silnikach dużo daje. Ale no jakoś całkowity.
Ale dekat całkowity czy bez katu sportowy? Nielegalnie? I... <laughs>
Znaczy można tam wrzucić jakieś sportowe takie o tym, no ale i tak wtedy się wycina w sterowniku sondę za katem, tak?
No. No tak, no.
W Jaguarze sonda za katem,
Bez żadnych emulatorów bzdurnych.
tak. W Jaguarze sonda za katem wbrew pozorom robi dużą różnicę. No nie mam tu SDD, ale na SDD bym ci to pokazał, może gdzieś tam podeślę screena. Chodzi o to, że ona wprowadza dodatkową korekcję do pierwszej sondy.
No.
I to no po prostu trzeba się z tym liczyć, tak?
No rozumiem, wiem o co.
I to też jest coś, co gdzieś tam naszych gazmajstrów potrafi szkolić, tak?
Czyli to jakbyś miał mniejsze kółko, to moc przewidywalna
Znaczy doszłoby, podejrzewam, że bez jakichś tam większych kombinacji programem, kółkiem 450-460 koni by
przy momencie
o, około 700. To mają,
700. I teraz do tego momentu, do tej mocy wtryski masz jakie?
znaczy w tym tutaj są wtryski Magiki FX trójki.
To jest ile?
One mają coś koło 130 mili, tu gazowe.
Czyli tak jak te ja mówię o gazowych mówię, o gazowych.
Tak, barakudy, tak.
Tak jak te barakudy u mnie 130.
No.
I nie trzeba ich rozwiercać?
Tu są na maksymalnej dziurze, jakiej jest.
Aha, dobra.
I nie były rozwiercane z tego, co pamiętam, no to było zakładana ta instalacja 4 lata temu, także jeśli gdzieś jakiś błąd, że tak powiem, w mojej wymowie był, to z góry przepraszam, no ale po prostu też już to trochę ma i mogę nie pamiętać, tak?
No to widzisz. No. Reduktory 2 po 250, 3 po ile?
3. 3 i one są, te reduktory są do 350.
Jeden?
Tak.
Chuj, jaki zapas. Po co?
Generalnie zapas jest po co?
<laughs>
Po to, żeby przepływ, przerób powietrza, przepływ gazu był ten. Wtedy te reduktory sobie mogą lecieć na małym, niskim ciśnieniu, nie trzeba w instalacji walić jakiegoś ciśnienia typu 1,75 bara, czy tam 2 bary, jak to.
No rozumiem. Czyli sugerujesz, że jak ja mam 2 po 250, a mocy będę miał powyżej 500 koni, to co, dokładać?
No, może być bieda, może być bieda.
Dokładać?
Ja uważam, że będzie bieda. Generalnie tutaj, no, jeśli chodzi o instalację, no to trzeba pochylić czoła przed panem Tomkiem i Sebastianem z GZW w Zgłosławicach, bo oni to montowali i pomysł, żeby wrzucić 3 reduktory, to jest bardzo dobra sprawa.
No.
Jest to auto przygotowane, bo już w momencie montażu było przygotowane na to, żeby założyć kółko, tak?
No, no.
Wtedy był już plan taki, żeby do tych 500 koni spokojnie tą instalacją bez jakichś tam spadków ciśnień, spadków temperatury obskoczyć, tak?
Czyli mówisz, że na przykład jak ja bym teraz w Kryśce będę robił, to nie pierdolić się w żadne nadlewanie benzyny w maksymalnych tam w granicy tych maksymalnych mocy?
Znaczy nadlać benzynę i tak przy wyższych obrotach warto, żeby chłodziły się ładnie nam zawory. I tak przy tym spalaniu tam te 10% benzyny to już nie ma różnicy. Znam takie osoby, co jeżdżą na przykład na 15% od zera non-stop, tak?
No bo ty mi sugerowałeś jakiś czas temu, żeby albo powyżej iluś tysięcy po prostu zrobić mu przełączanie na benę, albo powyżej tam 3,5 tysiąca obrotów, kiedy jakiś tam moment obrotowy czy moc maksymalna już graniczy powiedzmy 480 do 500 koni, już po prostu dolewać o wiele więcej beny, nie?
Na wahę? Dolać.
Czy teraz dołożenie takiego trzeciego reduktora i oczywiście rozwiercenie tej barakudy na maksa będzie najlepszym, czy po prostu...
Tak, tak. Znaczy ja jeśli, ja bym do tego podszedł tak, że sprawdziłbym, no tu by się przydał już sonda AFR, sprawdziłbym po prostu, jak to na tych dwóch reduktorach będzie działać, bo być może po prostu podniesienie ciśnienia samo w instalacji
No mi to też będzie... No.
pomoże, tak? Na pewno podniesienie ciśnienia redukuje problemy typu pętlenie wtrysków, tak? Czyli to, że wtrysk po prostu zostałby cały czas otwarty.
No, no.
Że po prostu czas wtrysku już się robi tak długi nam, że no nie dałoby się po prostu go zamknąć, tak?
No ja wiem, o co chodzi, no.
Trzeba będzie zobaczyć.
Dobra, no to czyli ogólnie, ale i tak najlepiej by było, nie? Dołożyć, bo tu oszczędzać nie ma co, nie?
Najlepiej by było. No tutaj, tu za tymi reduktorami jest takich rozmiarów gdzieś puszka, w której
Bo to...
schodzi się cały ten, że tak powiem, gaz.
No.
No oczywiście wiadomo, jest zrobiona kompensacja między cylindrami. No o ile bez kompensacji idzie się obejść, tak? Bo tak naprawdę ten gaz, który tam jest w tym przewodzie kompensacyjnym, on tam stoi.
No.
On się nie rusza ani w lewo, ani w prawo, tak? Bo ten gaz, który przychodzi, jest na bieżąco zużywany przez wtryskiwacze. On tam po prostu służy jako bufor ciśnienia tak naprawdę, tak?
Widzę, że też problemy się będą zaczynały.
Oczywiście standardowy problem w Jaguarze XF to jest odklejająca się tutaj lekko skóra.
Ale to nie tylko w nim, to przecież pamiętasz w Infie, teraz w Lancii też jest to samo, nie?
I też. I rdzewiąca klapa.
No to rdzewiąca klapa to było w BMW 39 w Touringu.
No tutaj tu po prostu klapy to jest legenda, Jaguar to wymieniał. Ja już się na tą akcję no nie załapię, będę to musiał po prostu dać komuś do pomalowania.
No. Dobra, idę z tyłu sobie nagrać wydech, możesz go przepalić. No szkoda, że zimny nie jest, bo by lepiej brzmiał pewnie, ale... A to seria pełna.
Tak. Znaczy z wydechem trochę
Ale jakiś mały popcorn się pojawił? A, jest. Do ile kręci na postoju?
do fulla.
O, ciekawe. Bo ja u siebie to musiałem wyłączyć. Nie do fulla.
Można, nie, można dojść do fulla.
Nie, 4,5 odcina. Mówiłeś?
A?
A, kolego. Nie będzie tak, musiałbyś to zmieniać gdzieś tam w tym. Chyba najlepsza kolorystycznie według mnie wersja tapicerek. Tak samo jak mi się ona podoba w Porsche, tak jak w Jaguarach. U mnie jest troszeczkę ten rudy, <laughs> mniej rudy. Tu już jest taki brąz czerwony, widzę, nie?
A mówią, że rudy to konfident.
A rudy to konfident. Rudy to jest Sebastian Kot, tylko że on jest łysy już. I ten, ale coś pięknego. No tutaj co czuję, to że ma dolane grubo, bo był na benzynie teraz. Zapach etylinki bardzo ładny, 9,8 oczywiście lana.
Na 9,8, tak, bo to...
No i co mówiłeś z tym, jak mówiłem o zapachu?
Jeśli chodzi o wydech, to są założone tłumiki z wersji 5.0.
No.
Ano czemu? Ano temu, że tłumików na rynku do wersji tej nie ma,
No ale to przecież można jakiegoś zwykłego TurboWorksa założyć albo...
a lubią się po prostu, że tak powiem, przerdzewieć.
Czy... No ale to co, z LTK by ci nie zrobili jakieś takie ciekawe rzeczy?
Wiesz co, Grzesiu, pewnie by zrobili, tylko
Myślę. Chcesz mieć wszystko OM.
chcę mieć OM Primo, a cena była tych po prostu dwóch nowych tłumików bezkonkurencyjna, bo wyszły miliony gdzieś, nie wiem, 600 zł plus dwie stówki montaż, tak?
Aha. Aha. A środkowy? Bez zmian.
Środkowy bez zmian. Tam są Jest i tłumik środkowy i zaraz za katalizatorami jest taki rezonator do lotu.
No rozumiem.
Taki po prostu taka tylko puszka, tak? Która...
Czy trzeba by to było wyciąć? Czy my... <laughs> Albo a klapy. Klapy nie chcieli robić klap aktywnego?
Wiesz co, kiedyś tam był pomysł, ale wiesz, druga pasja pod nazwą rowery.
A no tak, ty i te twoje rowery.
Obecnie
Bolek i jego rowery. On nawet rowery stroi w gazie. To jest w ogóle petarda. Dobra, co, jedziemy się przejechać.
no pewnie.
Ja, oleju tu nakapało, panie. A nie, czekaj, to z mojego Jaguara. <laughs> Ale mogłem na ciebie zwalić.
Woda.
No to woda, to woda.
Woda, no.
Ale tu też byłeś, na pewno to byłeś ty, tym szrotem.
Tak.
Yeah.
Złomem.
<laughs> Dobra, jedziemy. Kurde, ona jest piękna. O ja pierdol. To wszystko ze Szwajcarii, a my jedziemy ograć sobie w trasie coś spokojnie. Tylko nie w Infa, możesz w Lancie, bo Inf już był malowany. To już jest po lakierze, więc ostrożnie, ale w Lancie jeszcze możesz. No ja już na wstępie mówiłem, że pogoda jest idealna. Czekaj, nie zamknę bramy, żeby poupierdalać bokiem. Dobra, zamyka. Możemy jechać. Dobra, już czekaj, już wyłączam kontrolę trakcji. Już <laughs> nie ruszam.